Logitech MX Master 4 jest już u nas i powiem Ci jedno, jest idealną myszką do pracy. Jeśli chodzi o wygląd, bardzo zbliżony do MX3, ale materiały zupełnie inne. Zamiast miękkiej gumy mamy matowe, twardsze wykończenie, które nie ściera się i nie klei po czasie. Dodatkowy przycisk funkcyjny, zrób z nim co tylko chcesz. A największy bajer to haptyka. Pod kciukiem czuć delikatne wibracje, kiedy wykonujesz gesty albo zmieniasz tryby. Na początku myślałem, że to zbędne, a teraz nie wyobrażam sobie, żeby tego nie było. Nowe menu Action Ring chowa się właśnie pod tym nowym przyciskiem, który otwiera kołowe skróty. Możesz przypisać swoje funkcje i działa to zaskakująco dobrze, praca w programach graficznych jeszcze prostsza. Rolka MaxSpeed została, boczna również, chociaż w nieco odświeżonym kształcie. Bateria jak zwykle nie zawodzi, jedna minuta ładowania to aż 3 godziny pracy. Myszkę ze swoimi urządzeniami połączysz za pomocą nowego LogiBolt lub przez Bluetooth. MX4 możesz przełączać między trzema urządzeniami. Jest troszeczkę cięższa, trochę twardsza, ale to nadal najlepsza i najwygodniejsza mysz do pracy, jaką znam. Jeśli masz MX Master 3, przesiadka nie jest obowiązkowa, ale jeśli dopiero szukasz idealnej, to właśnie znalazłeś, a więcej informacji znajdziesz w opisie.